Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg jeziora Genezaret, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum i dotknęła się Jego płaszcza. Mówiła bowiem: Żebym choć dotknęła się Jego płaszcza, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał: Kto dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie: Widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto mnie dotknął. On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: Córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: Twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi: Nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą, z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie, płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich: Czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało.
Ująwszy dziewczynę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy: dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem 12 lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział, i polecił, aby jej dano jeść. Bóg w wyjątkowy sposób polubił przekraczanie ludzkiego myślenia. Człowiekowi czasem może wydawać się, że jest gotowy na wszystko, że w życiu nic go już nie zaskoczy. Tymczasem Bóg nieraz daje do zrozumienia, że jest wręcz przeciwnie. Dlatego, kto prawdziwie wierzy, każdy dzień może przynieść absolutną nowość. Bóg lubi zaskakiwać, szczególnie wtedy, gdy człowiekowi wydaje się, że już sobie wszystko ułożył. W Ewangelii słyszymy dzisiaj opowieść o dwóch kobietach. Jednej młodej, drugiej nieco starszej. Te dwie kobiety łączy ze sobą czas. Młodsza ma dopiero 12 lat, zaś starsza od 12 lat cierpi na swoją chorobę. Łączy je też paradoksalność sytuacji, w której się znalazły. Starsza, przyzwyczajona do niepełnosprawności i cierpienia, zyskuje nowe życie. Młodsza zaś, przyzwyczajona do szczęśliwego, młodzieńczego życia, traci je. Może to budzić nasze zdziwienie. Zdziwienie to jest jeszcze większe, kiedy okazuje się, że zmarła dziewczynka odzyskuje życie. Bóg bardzo polubił przekraczanie naszego myślenia. Jednak nie dlatego, aby pokazać nam naszą ignorancję czy głupotę. Wręcz przeciwnie, aby wprowadzić nas do większych rzeczy, by pozwolić nam nieustannie się rozwijać. Jest jak mądry rodzic, który wie, że zaskakujące sytuacje zapadają dziecku w pamięć i najsilniej to dziecko kształtują. Właśnie dlatego przekracza nasze myślenie w dzisiejszej Ewangelii. Kto by się spodziewał, że po 12 latach ktoś odzyska zdrowie? Chora kobieta, o której słyszymy, na pewno się tego nie spodziewała. Już zapomniała, co znaczy być zdrowym. Już zdążyła przyzwyczaić się do swojej trudnej sytuacji. Kto by się spodziewał, że 12-letnia dziewczynka umrze? Przecież czekała na nią całe życie. Kto by się spodziewał, że ta sama dziewczynka zostanie wskrzeszona?
Nie bój się niespodzianek. Czekają cię chwile, w których zaskoczy cię radość. Czekają cię chwile, w których zaskoczy cię cierpienie czy ból rozstania. Bóg zgodzi się zarówno na momenty radosne, jak i na momenty smutne. Zgodzi się, ponieważ chce ci pokazać coś większego, coś, co może na ten moment cię przekracza. Skoro On ma władzę nawet nad śmiercią, z pewnością doprowadzi cię ostatecznie do szczęścia. Zaufaj Mu we wszystkim, co na ciebie spadnie. Dzisiaj, jutro czy za rok. Pozwól Mu się zaskoczyć.